Wielki konkurs piekarniczy Benny'ego i Ruby. BennyBear i Ruby Rabbit byli najlepszymi przyjaciółmi i zaciekłymi rywalami, szczególnie jeśli chodzi o pieczenie. Dlatego gdy ogłoszono coroczny konkurs Woodland Bake Off, wiedzieli, że muszą wziąć w nim udział. Razem. W pewnym sensie. Oboje upieczemy ciasto, oświadczył Benny, machając posypaną mąką łapą. Więc niech wygra najlepszy piekarz. Umowa. Ruby uśmiechnęła się szeroko, mocno zawiązując fartuch. Przygotuj się na porażkę, Benny. Na polanie wrzało od podniecenia, gdy leśne stworzenia zbierały się na wydarzenie. Stoły były zastawione miskami do mieszania, składnikami i kolorowymi pojemnikami na lukier. W centrum siedział gościnny sędzia, Jeż Sir Huxley, znany szeroko i daleko ze swoich niemożliwie wysokich standardów i głębokiej niechęci do rozmiękłych tyłków. Benny postanowił upiec potrójnie czekoladowy tort z polewą czekoladową. Mieszał z mięśniami, mieszał z duszą i nalewał z precyzją. Ruby, zawsze kreatywny duch, wybrała wznoszący się cytrynowo-malinowy szyfon, dodając pikanterii i polotu jak prawdziwy artysta. Wszystko szło gładko, aż Benny, szukając dodatkowego smaku, chwycił błyszczący niebieski słoik z półki z przyprawami. Magiczne drożdże? Co? Nigdy wcześniej tego nie widziałem, mruknął. Ruby, nie chcąc być gorszą, chwyciła butelkę z etykietą Essence of Enchantment i dodała 3 hojne krople do ciasta. Chwilę później ich ciasta były w piekarnikach, pięknie rosnąc. Wtedy sprawy stały się dziwne. Ciasto Benny'ego zaczęło dudnić. Dum, dum. Ciasto Ruby zaczęło świecić. Wtedy bum! Z kłębem iskrzącego dymu oba drzwiczki piekarnika otworzyły się gwałtownie. Czekoladowy tort Benny'ego wyskoczył, wypuszczając maleńkie ramiona i nogi z lukrecji. Cytrynowy szyfon Ruby wirował w powietrzu, a za nim, niczym spódnica baletnicy, powiewały wstążki malin. O nie! Benny jęknął. Upieczyliśmy zbyt dobrze. Ciasta zaczęły tańczyć. Złap je! Krzyknęła Ruby, gdy jej szyfon wirował obok, chichocząc śpiewnym głosem. O lala! Benny rzucił się po swój tort, ale wyślizgnął mu się z łap z lepkim pluskiem. Chyba mój próbuje uciec. Tubki z lukrem otworzyły się i zaczęły tryskać lukrem jak fontanny. Wanilia wyrwała się spod kontroli, lukrując uszy Benny'ego.
Truskawka wypuściła wąsy na Sir Huxleya, który pisnął ze zdziwienia. Moje pióra, żądam porządku, szczeknął jeż, strząsając posypkę. Wybuchł chaos. Miska z ciastem ciasteczkowym stoczyła się ze stołu, wyrosły jej oczy i zaczęła podskakiwać, jak gumowa piłka. Foremki na mafiny brzęczały jak talerze. Pianki utworzyły linię konga. Ruby zanurkowała pod latający tort bunt. Musimy cofnąć magię. Jak? Benny uniknął podmuchu bitej śmietany. Może jeśli je upieczemy ponownie? Tym razem użyjemy zwykłych składników? Zgromadzili psotne ciasta w gigantycznej misce do mieszania. Ciasta piszczały i chichotały. Nie, uwielbiam tańczyć, krzyknął Szyfon. Miałem założyć zespół? Jęknął tort Fudge. Szkoda, powiedział Benny. Z powrotem w misce czekoladowe nogi. Dzięki pracy zespołowej, ciężkiej pracy i bardzo zdeterminowanej szpatułce, Benny i Ruby wymieszali ciasta bez magii i wsadzili je ponownie do piekarnika. Zapadła cisza. Wszystkie oczy wpatrywały się w piekarnik. W końcu ding! Wyszły dwa piękne, nietańczące idealnie, nieruchome ciasta. Sir Huxley wyprostował pokrytą lukrem muszkę i odchrząknął. Nareszcie! A teraz spróbujmy. Skosztował bogatego, aksamitnego ciasta fudge Benny'ego i wydał z siebie ciche pomruki uznania. Spróbował cierpkiego, ale lekkiego, cytrynowego szyfonu Ruby i zamknął oczy w błogości. Po długiej pauzie przemówił. Oba ciasta są pyszne. Benny i Ruby wstrzymali oddech. Niniejszym ogłaszam remis. Remis! Benny zamrugał. Remis? Ruby jęknęła. Sir Huxley skinął głową uroczyście. Możecie być rywalami, ale wyraźnie wasz chaos i współpraca tworzą coś naprawdę magicznego. Oczywiście bez prawdziwej magii. Wszyscy wiwatowali. Reszta pieczenia zamieniła się w świętowanie, z tańcami, tym razem bez ciast, śpiewem i mnóstwem słodkich smakołyków. Później tego wieczoru Benny i Ruby siedzieli pod drzewem, zajadając resztki ciasta. W przyszłym roku, powiedziała Ruby, zlizując lukier z łapy, najpierw przeczytamy etykiety. Benny uśmiechnął się. I może odrobina chaosu. Śmiali się, już marząc o swojej kolejnej szalonej przygodzie z pieczeniem.